No dzień dobry, niedziela, godzina jedenasta, czas na kolejny materiał. Dzisiaj witam Was w upadłych reprezentacjach. I od razu informacja do osób, które teraz zadają sobie pytanie. Ej, czy przypadkiem kiedyś już nie było czegoś takiego? Zgadza się, było, ale niestety YouTube postanowił ściągnąć mi ten film z kanału, a ja stwierdziłem, że się nie poddaję i wrzucam go po raz drugi. Dlatego, drogi widzu, jeśli już widziałeś pierwszą część upadłych reprezentacji, to mam tylko do ciebie jedną prośbę. Zostaw pozytywną ocenę pod tym filmem, żeby ten materiał naprawdę dobrze się pozycjonował. Taka mała prośba ode mnie w kierunku do ciebie. Mam nadzieję, że nie będzie z tym problemu. A także jest jedna jeszcze sprawa do omówienia. Jeśli chcielibyście pozostawić tutaj jakieś pytanie w komentarzu, które chcielibyście mi je zadać osobiście, macie teraz ku temu opcję, ponieważ niedługo będę przygotowywał Q and A, więc zachęcam na przykład pod hashtagiem Q and A, żebyście pisali swoje pytania, które macie do mnie, a najciekawsze oczywiście pojawią się w materiale, który będzie opublikowany, myślę, że na przestrzeni dwóch tygodni. Dobra, z informacji byłoby to tyle. A, jeszcze wyłoniłem zwycięzców konkursowych na poprzednie konkursy, które były organizowane wraz ze sklepem pod stadionem. Zgłosiłem się prywatnie do osób, które wygrały, więc jeśli jeszcze się do mnie nie odezwałeś, to dawaj znać i pisz oczywiście na Instagrama bądź Facebooka. Wszelkie dane do korespondencji znajdziesz oczywiście w opisie. A teraz osoby, które jeszcze nie widziały, zapraszam na pierwszą część upadłych reprezentacji.
Szukasz powiewu świeżości od FIFA czy Football Managera? Wejdź na Football Team, stwórz swojego zawodnika, załóż drużynę i rywalizuj z najlepszymi. Link znajdziesz w opisie, polecam. Zwycięstwo Grecji nad Portugalią w finale Mistrzostw Europy dwa tysiące czwartego było jedną z największych niespodzianek w historii tego turnieju. W dwa tysiące pierwszym roku trenerem kadry został Otto Rehhagel. Jako trener Kaiserslautern dwukrotnie wybierany człowiekiem roku w niemieckiej piłce nożnej. Kiedy zarzucano drużynie nudną grę, on odpowiadał: nikt nie powinien zapomnieć, że to trener przystosowuje taktykę do charakterystycznych cech dostępnych piłkarzy. Jego strategia działała. Stworzył zespół, któremu ani jakakolwiek poprzednia, ani późniejsza kadra narodowa w tym kraju nie była w stanie dorównać. Warto dodać, że to był czas, kiedy grecka liga znajdowała się w pierwszej dziesiątce w rankingu UEFA, a większość piłkarzy reprezentacji reprezentowała również barwy najważniejszych lokalnych klubów Panathinaikosu, A E K Ateny czy Olympiakosu. Zdobycie tak ważnego tytułu nie sprawiło, że Grecy zdominowali europejski futbol, a choć zakwalifikowali się zarówno na kolejne Euro, jak i na Mundial w dwa tysiące dziesiątym roku, zawody kończyli na fazie grupowej. Pomysły Rehhagela przestały się sprawdzać, to co działało kilka lat wstecz zaczęło wydawać się wręcz przestarzałe. Oczywistością było, że potrzebne są zmiany. Po dziewięciu latach pracy z kadrą ze stanowiskiem żegna się człowiek, którego niegdyś oznajmiano królem Otto. Jego następca Fernando Santos trenerem reprezentacji był przez cztery lata.
Grecy w tym okresie dwukrotnie brali udział w ważnych turniejach i w obu przypadkach wychodzili z grupy, przynosząc nadzieję kibicom, że po wcześniejszym kryzysie drużyna się podniesie. I choć większość kadrowiczów nadal zasilała składy najlepszych greckich klubów, liga nie była już tak mocna jak kiedyś. Po przegranej jednej ósmej finału na Mistrzostwach Świata w roku dwa tysiące czternastym, kiedy Grecy odpadli z Kostaryką, Santos rezygnuje z posady. Mimo sukcesu, którego bardzo potrzebowali, kilka miesięcy później przegrywają u siebie z Wyspami Owczymi, zespołem wyraźnie słabszym. Od tej pory nie udało im się zakwalifikować na żaden wielki turniej. Powodów pogorszenia się kondycji greckiej piłki można upatrywać w postępującym kryzysie ekonomicznym, który wpłynął na cięcie kosztów w czołowych, lokalnych klubach. Zamiast stawiać na młodych zawodników, promować ich do gry w reprezentacji, kupowani są tańsi obcokrajowcy, a talentów brak. Dodajmy do tego kwestię, że trudno było doszukiwać się transferów, wzmocnień, na które wydawano by więcej niż milion euro. Nie było ich na Euro dwa tysiące szesnaście ani na rosyjskim mundialu, choć dwie poprzednie edycje Mistrzostw Świata kończyli na drugim i trzecim miejscu. Do nie tak dawna można było powiedzieć, że Holandia już nie jest tą drużyną, która zachwycała w latach siedemdziesiątych, kiedy to stworzył ją legendarny Rinus Michels. Trener poprowadził ich do drugiego miejsca na Mistrzostwach Świata w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Nie chodziło jednak tylko o wynik, a o futbol, jaki prezentowała drużyna. Mówiono, że to kontrolowany chaos. Podział na formacje czy pozycje zawodników zdawał się istnieć tylko na papierze. W rzeczywistości każdy miał za zadania zarówno bronić, jak i atakować. Więcej niż taktyki było w tym ducha. Niektórzy twierdzą, że tamtejsza reprezentacja Holandii postawiła fundamenty pod współczesne postrzeganie futbolu. Drużyna Michelsa, kariera Cruyffa, własna filozofia zbudowały piękną historię holenderskiej piłki. Wagi dokonań tego kraju nie sposób umniejszać. Choć nie był to zespół, który w najważniejszych meczach wygrywał. Przyjmowali raczej rolę wicelidera. Jednak nie można zapomnieć o sukcesie na wielkim turnieju, jakim było złoto z Mistrzostw Europy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Potrafili pięknie przegrywać, jak w finale w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym, w którym ulegli R F N jeden do dwóch po naprawdę widowiskowym spotkaniu. Kiedy przez reprezentację przewijały się takie nazwiska jak Arjen Robben, Wesley Sneijder, Rafael van der Vaart czy Robin van Persie, znów mówiono o odrodzeniu Wielkiej Holandii. Mówi się, że to była ostatnia generacja wielkich piłkarzy, a po niej nastąpiła luka. Zmiana pokoleniowa i jej nieumiejętne przeprowadzenie zdawały się prowadzić do katastrofy. W dwa tysiące szesnastym roku dwóch młodzieżowych reprezentantów, Hakim Ziyech oraz Mimo Maki, zamiast kraju, w którym się wychowali i ukształtowali piłkarsko, wybrali Maroko, którego zawodnicy w przeciwieństwie do Holendrów zakwalifikowali się na mundial w Rosji. Oczywiście w przypadku Holendrów możliwy jest wielki powrót i namiastki tej stereotypowej holenderskiej kadry Widoczne są, wydaje mi się, już w aktualnych eliminacjach do Euro dwa tysiące dwudziestego. W końcu już kiedyś, po świetnym występie w ważnych rozgrywkach, nie brali udziału w trzech kolejnych wielkich turniejach, po czym wrócili ze zdwojoną siłą. Szczególnie, że największy kryzys mają już za sobą. Bywały sytuacje, kiedy dochodziło do rozwiązywania reprezentacji. Nie mówię tu o piłkarskich potęgach, ale jest to ciekawe zjawisko. Do rozwiązania kadry narodowej Zimbabwe, określanej mianem wojowników, doszło w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy to pojawiły się podejrzenia o korupcję na masową skalę. Momentem kluczowym w tej sytuacji był dwumecz z Angolą. Pierwsze spotkanie wygrali wówczas trzy do jednego, drugie już przegrali zero do dwóch. Spowodowało to, że nie zakwalifikowali się do Pucharu Narodów Afryki. Według niezależnej komisji miało dochodzić do pobierania pieniędzy za przegrane. Ten dzień zapisze się jako jeden z najsmutniejszych w historii futbolu w Zimbabwe. Obawiam się, że to, co odkryliśmy, to tylko wierzchołek góry lodowej. Mówił wtedy przewodniczący komisji badającej sprawę Ahmed Ebrahim. W bieżącym roku w Zimbabwe doszło do kolejnej afery wokół piłki. Komisja Sportu i Rekreacji w sierpniu zaapelowała o rozwiązanie tamtejszego Związku Piłki Nożnej i powołanie tymczasowego zarządu. Chwilę wcześniej w ZIFA podjęto decyzję o zawieszeniu całej obecnej reprezentacji, która w czerwcu groziła strajkiem. Dożywotnio zdyskwalifikowany został były prezes Filip Chiyangwa, który miał próbować uzyskać prawa do organizacji Mistrzostw Południowej Afryki, nie posiadając zgody władz. Pomimo pewnych przewinień miał poparcie ze strony FIFA, do której działające z Ministerstwem Sportu S R C wystąpiło o pomoc w usuwaniu ze stanowisk dowodzących związkiem, ze względu na brak przyzwolenia na ingerencję w funkcjonowanie federacji narodowych ze strony FIFA.
Ja Wam dziękuję bardzo za obejrzenie tego materiału, mam nadzieję, że przypadł Wam do gustu. Jeśli tak było, zachęcam do pozostawienia pozytywnej oceny, a nowe osoby do subskrybowania kanału. Zbliżamy się powoli do sześćdziesięciu tysięcy, więc mam nadzieję, że niedługo uda nam się to zrobić. Zapraszam jeszcze na moją grupę na Facebooku, link oczywiście znajdziecie także w opisie. Codzienna dawka piłkarskich informacji, wiele postów nakłaniających do dyskusji, więc jeśli jesteś miłośnikiem piłki nożnej, to oczywiście ta grupa jest stworzona właśnie dla Ciebie. W kolejnym filmie widzimy się standardowo w środę i co? Żegnam się z Wami, więcej czasu Wam nie zabieram, życzę miłej niedzieli i dalszej części tygodnia, chciałoby się powiedzieć, ale bardziej poprawnie by było nowego tygodnia, więc do środy, dobra. Trzymajcie się, dzięki wielkie za oglądanie i na razie.